Hej wszystkim, z tej strony Paqul i zapraszam na kolejny odcinek z This War of Mine. Okej, w ostatnim sezonie <laughs> udało nam się przetrwać Pawlem i Brunem. Niestety Kati i Borisowi się nie udało. A teraz myślę, że tak jak wspominałem wcześniej, zagram po prostu Pawlem, Bruno i Markiem, więc poznamy, poznamy Marko, nową postać. Zagramy w tryb Anniversary Edition oczywiście. E, no i co, zastanawiałem się nad, tak naprawdę nad kilkoma kwestiami. Chodzi generalnie o zapis początku i końca filmu. Nie wiem, czy nie będę po prostu zapisywał, raczej, raczej kończył nagrania w momencie, kiedy, kiedy będę wracał tam z drugiej czy z trzeciej nocy, w zależności jak długo będę w nocy poszukiwał danych tam przedmiotów. Z tego względu, że stwierdziłem, że za każdym razem, kiedy wczytywałem, to problem się pojawiał, że za każdym razem, przemyślałem to i problem się pojawiał, że za każdym razem miałem inny R N G tak na dobrą sprawę. W sensie, że raz wylosował mi, wylosował mi tam, że Bruna zranili, mimo że był już ciężko ranny, a raz mi wylosowało, że go nie zranili i chciałbym tego uniknąć, żeby po prostu tego nie zmieniać w jakiś tam sposób. Dlatego myślę teraz, że będę się już z wami żegnał przed wyjściem tak jakby z lokacji w nocy i po powrocie potem zobaczę, jaki był tam R N G, ale on nie będzie w ogóle wchodził w skład filmu. No i potem będę wychodził normalnie, czy zapisywał, znaczy z automatu się zapisze, potem jak będę wracał, to będziemy mieli nowy R N G i to będzie ta prawdziwa wersja. E, no tak, bo myślałem, że po prostu, że, że nie ma sensu po prostu tak kombinować, więc żeby cały czas po prostu przerzucać, bo można byłoby wczytywać i wczytywać i wczytywać grę, dopóki, że tak powiem, wynik nie będzie jakiś tam zadowalający z R N G, a przecież nie o to chodzi, no, bo to w końcu wojna, prawda? Dobra, przejdźmy sobie w takim razie do drugiego scenariusza. Tak, wiem, że utracę bieżące postępy, zacznijmy od początku. No i dobrze, i mamy znowu dzień pierwszy wojny. Teraz wiem mniej więcej, jak już się zacząć rozwijać. Okej, widać tutaj, że mamy trochę inne domostwo. Nie mamy tutaj tego napisu na murze Fuck the War. E, więc widać, że ten dom jest trochę inny. Czy to dobrze, czy to źle? Nie potrafię tego jeszcze określić. To wszystko dowiemy się w praniu tak naprawdę. Znaczy w praniu, w sensie podczas gry. Zaraz sobie obejrzymy ten dom. Okej.
Jak długo trwa już to oblężenie? Nie sposób powiedzieć, gdy każdy kolejny dzień jest walką o życie. Miasto aż roi się od snajperów, a artyleria co noc prowadzi ostrzał. Nie działają telefony, brakuje żywności i leków. A wielu ludzi pozbawionych jest domów. Bruno i Marko przyjaźnili się od zawsze, czyli oni się znali, tak? Więc gdy wybuchła wojna, postanowili trzymać się razem. Szukając zapasów, poznali Pawlego, niegdyś gwiazdę pograńskiego klubu piłkarskiego, teraz zaledwie kolejną bezdomną ofiarę wojny. Zdecydowali się działać razem w nadziei, że wspólnie dadzą sobie jakoś radę. Okej, Pavle chyba się znał z Katią, bo robiła z nim wywiady, to wiemy z poprzedniej tej, czyli są tu między nimi jakieś relacje, może to wpływać też na ich słaby stan e, zdrowia. Dobra. Mm, widać, Bruno jest lekko ranny, Pavle szybko biega i Marko jest lekko chory. No dobra. E, dobra, no to może idź tutaj, przekopuj to na wszelki wypadek na początku. Ty spróbuj się tu dostać, ty spróbuj przekopać tamto miejsce. Obejrzyjmy sobie. O, mamy domek na drzewie. Fajnie byłoby tu dojść, coś znaleźć tak na dobrą sprawę. Zobaczmy, co mamy w szafie. Może coś akurat przydatnego. Mamy części, elektronikę, trochę jedzenia. No dobrze. Więc mamy już jakieś jedzenie w lodówce. Na szczęście. Łopaty no niestety nie mamy. Ale zaraz sobie przeszukamy to domostwo, zobaczymy. Mamy trochę drobiazgów i dużo drewna, to dobrze. I wytrych. Wytrych będzie dobrze wziąć ze sobą. Albo gdzieś tu otworzyć jakieś drzwi bądź szafę. Zobaczymy. E, zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczmy, co tu jest w kredensie. Widać, że o-, o-, otworów tu jest bardzo dużo, więc trzeba będzie szybko w miarę się mm, zabezpieczyć. E, tutaj coś jeszcze mamy. Okej, no i widzimy, tutaj mamy jakąś szafę zbrojoną, tutaj mamy... Okej, tu mamy drugi wytrych na szczęście, więc będzie można tą szafę otworzyć. Eee, no dobrze, ale spróbujmy się na początek dostać tutaj na górę może i rzeczywiście odkopać tutaj przejście na razie do tego, co nie jest zamknięte, tak na dobrą sprawę. Co prawda mamy dwa wytrychy. Widać tutaj, że mamy stół do robienia kolejnych przedmiotów, e, więc to wygląda tak samo. Tu mamy kuchnię wraz z lodówk-, lodówką, w sensie ku-, tak, no kuchnię, w której jest lodówka, ale dodatkowo mamy tutaj też medykamenty. Dobra, otwórzmy może tą szafę z ciekawości, tak żeby przynajmniej jedno piętro było zaliczone. Ty idź tam przeszukiwać.
Okej, znaleźliśmy trochę wody. Mamy mięso. No, będzie można już ugo- ugotować przynajmniej jedną porcję. Okej, źle nie jest, źle nie jest. Iść tu do domku na drzewie. Bruno. Bruno może dobrze by było, jakby coś zrobił. Myślę, że tu sobie zrobimy... Eee, Okej, znowu parę dodatkowych rzeczy. Myślę, że tutaj będziemy mogli sobie zrobić sypialnię na dole. Eee, sypialnię. No dobrze, to tu sobie zróbmy sypialnię. Wydaje mi się, że ustawienie łóżek jest dość istotne na samym początku. Eee, chociaż może gdzieś tu wyżej. Nie, w kuchni nie możemy. Na piętrze też. Tutaj na wyjściu też nie. Tutaj byśmy mogli jedno łóżko, tutaj drugie. Na końcu. Nie, myślę, że nie ma sensu. Myślę, że sobie po prostu zrobimy to tutaj. Że tu będą dobre miejsca na takie rzeczy. Niech Bruno zrobi. Marko mógłby zrobić ewentualnie drugie, drugie takie miejsce. No i kończą nam się wytrychy. Drugie, drugie łóżko. No, dwa łóżka wydaje mi się to jest podstawa na początek dla trójki osób. Ale nam trochę to drobiazgów zje i potem nie będziemy mogli postawić takich rzeczy właśnie jak na przykład stół narzędziowy czy, czy kolektor deszczu. A ja szczerze powiem, że jedno i drugie by się przydało, tylko to wymaga znowu drobiazgów. Myślę, że chwilę bez tego przetrwamy. Myślę, że to nie musi być już natychmiast. Natomiast warsztat metalowy mm, zrobiłbym. I warsztat metalowy, tak na dobrą sprawę, ustawiłbym może gdzieś tutaj, na piętrze, żeby w miarę blisko było, chociaż ja wiem, czy to jest blisko tak do warsztatu. No nie korzysta się z niego tak często. Nie, nie tutaj jednak. Myślę, że go ustawię. Tu, tu chcę ustawić miejsca na roślinki. E, tutaj miejsca na łapanie szczurów. Tutaj na drugie piętro też nie bardzo. No dobra, no to ustawimy go w takim razie tutaj na pierwszym piętrze. Nie jest to żadne must have. Ok, i Pavle tutaj nam Rozkopuję gruzy. Spróbujemy się dostać jeszcze do tej szafy. Zastanawiam się nad tym jednym wytrychem, czy będzie mi potrzebny, czy mi nie będzie potrzebny. Mamy dwadzieścia dwa stopnie ciepła, w sensie potrzebny na, na noc, żeby w nocy ewentualnie coś spróbować nim otworzyć. Okej, mamy drugie pożywienie i mamy biżuterię, którą możemy handlować. To bardzo dobrze. Eee, lekko ranny jesteś. Dobra. Myślę, że możesz się, Bruno, położyć. Na, na razie nie musimy nic jeść tak na dobrą sprawę. Okej. Marko zbudował warsztat. I moglibyśmy zrobić albo łopatę, albo łom. Łom to jest zaś dziesięć drobiazgów. No wytrych to są niestety części, ale wytrychów i tak będziemy potrzebować, żeby przeszukać całe to pomieszczenie, więc myślę, że możemy to zrobić, yy, za czym pójdziemy gdzieś dalej, bo wytrychy zawsze się przydadzą, przynajmniej na początku. Eee, dobrze, to wydaje mi się, że możesz teraz, Pavle, iść na dół i spróbować otworzyć te drzwi, bo skoro Marko robi wytrychy, więc nie będzie z tym problemu i od razu będziesz mógł zacząć rozkopywanie. Zastanawiam się jeszcze właśnie nad, tak na dobrą sprawę nad drugim łóżkiem, bo widzę, że materiałów chyba wystarczy. No ale to zobaczymy. Nie ma, nie ma, nie ma co się śpieszyć. Jest niby płot jakiś, jest to wszystko odgrodzone, to jest dobra wiadomość. Okej, no to skoro mamy teraz tyle wytrychów, to możemy sobie spróbować tutaj otworzyć dodatkowo te drzwi i tą szafę. Jeden wytrych sobie mimo wszystko, myślę, zostawimy. Ile mamy tych wytrychów? Dwa, czyli albo tą szafę sobie otworzymy, albo tą... Nie czuję się zbyt dobrze, mam dreszcze. To wiesz co? To idź może zbuduj sobie łóżko w takim razie. Bo nie mamy żadnych lekarstw ani nic. Jest niby stosunkowo ciepło. Może gdyby nie był lekko chory... A, już teraz łóżka nie wybuduję, bo mi braknie jednego drobiazgu, szkoda. No to idź przekopuj. Bo myślałem sobie po prostu w ten sposób, że... A że może Bruno jednak będzie spał, a on będzie spał na podło... Znaczy Marko będzie spał w łóżku, on będzie spał na podrodze. To Marka mielibyśmy zdrowego na następną noc. Albo Marka puścimy na akcję, a Pavle prześpi na ziemi. Tak się zastanawiam. Chyba że znajdę tu jeszcze drobiazgi i zdążę, zdążę coś wybudować, aczkolwiek szczerze powiedziawszy trochę w to wątpię.
Okej, mamy bandaż. Mamy bandaż. Bandażem moglibyśmy uleczyć Bruna i mieć to z głowy. I to jest takie dość, powiem, ryzyko na początek mi się wydaje, bo potem nie będziemy mieli bandaża, jakbyśmy zostali, że tak powiem, uszkodzeni. Zrobię to, zrobię to, to Marko będzie mógł się położyć od razu. Tak mi się wydaje. I byśmy mieli przynajmniej... Nie, znaczy Marko tej nocy pójdzie na szaber, a następnej nocy będzie ewentualnie mógł się położyć. I wydaje mi się, że to będzie e, dość. No zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. O i tutaj widzimy, że dzień się już chyli ku końcowi. Dobra Marko, chodź tutaj sobie usiądź na razie. Co on tu mówi? Z odpowiednimi narzędziami możemy zrobić wszystko, czego nam potrzeba. To jest racja. Okej. No i mamy pierwszą noc. Ej, cóż my tu mamy? Mamy bardzo podobne ustawienie jak wcześniej, ponieważ mamy zaciszny dom, którego nie chcemy na razie okradać, kościół Maryi Panny i ograbioną stację. Więc myślę, że weźmiemy sobie Marko, który pójdzie po zapasy. Okej, mamy jedno łóżko, to ty śpij w łóżku, bój się, ty. Ty po prostu, Pavle, może czuwaj na początku, a ty, yy, Marko, weź, yy, przejdź na ograbioną stację. On jest doskonałym przeszukiwaczem, dlatego ma trochę więcej miejsca w plecaku. Nie ma tam dwunastu ani dziesięciu, ma piętnaście, ponieważ ma być może większy plecak. I weź, myślę właśnie, czy wziąć wytrych na pierwszą noc, czy to jest potrzebne konkretnie, czy nie. Myślę, że nie. Myślę, że na pierwszą noc, jak nie ma tutaj zagrożenia, po prostu sobie pójdziemy i spróbujemy zebrać wszystkiego po trochu jak najwięcej. Ponieważ nie wyleciała w powietrze pod ostrzałem, została doszczętnie złupiona. No to jest prawda. Okej, mamy pierwsze drobiazgi, to dobrze, będzie można coś zrobić. Mam nadzieję, że nikogo nie spotkamy. Nie było powiedziane, że jakieś niebezpieczeństwo czy coś, więc jest okej. Okej, tu widzimy, będziemy musieli się już przekopać. Przekopiemy się tyle, ile zdążymy. No i tutaj będziemy potrzebować jednak piły tak na dobrą sprawę, a nie wytrychu, więc dobrze, że go nie wzięliśmy. Piły, piły, piły. Żeby zrobić piłę, trzeba mieć ten ulepszony stół z tego co kojarzę, a my nie mamy ulepszonego tego stołu.
Jeszcze w międzyczasie może przeczytam bio Marko, ponieważ nie, nic o nim nie, nie czytałem, nie wspominałem. Marko, myślałem, że wiem, czym jest piekło. Jestem w końcu strażakiem. Okej, czyli widzimy, że on jest strażakiem. Chodziłem do płonących budynków, by ratować ludzkie życie więcej razy niż mogłem spamiętać, ale w tamtych czasach miałem wokół siebie ludzi ramię w ramię ze mną, walczących ze wspólnym wrogiem, pożarem. Teraz zabić możecie choćby własny sąsiad, bo twoi dziadkowie mówili w innym języku niż jego. To jest dopiero piekło na ziemi. No, to się zgadza. Ale nie wiem, czy to ma wpływ, ale być może skoro był strażakiem, jest doświadczony w odsypywaniu gruzów, być może szybciej po prostu odgruzowywuje te miejsca. Nie wiem. Nie pamiętam dokładnie, jak to tam było. No zobaczymy, zobaczymy. Myślę może, żeby na początek ulepszyć od razu dwie rzeczy. Stół narzędziowy i warsztat. Warsztat, żeby zrobić pułapki na myszy, a stół narzędziowy po to, żeby zrobić od razu piłkę. Być może dobrze byłoby tu wrócić na początku. Być może tutaj w tej szafie jest jakaś broń, nie wiem co tam jest. Eee, może aktualnie przed przyjściem handlarza to byłby dobry ruch, żeby tam coś zrobić, z tego względu, że e, byśmy mieli jakąś broń, myślę, jakąś amunicję przed nadejściem tej podwyższonej, że tak powiem, zagrożenia ze strony e, bandytów, szabrowników, tak? Więc myślę, że to nie byłoby głupie rozwiązanie. Eee, Okej, zobaczmy, co tu jest jeszcze do pozyskania. Jest, no, jeszcze jedna trzecia nocy dopiero minęła, więc mamy chwilę czasu. Okej, mamy leki. Pamiętamy, że te były lepsze, te były nieco gorsze. Elektroniki na razie nie potrzebujemy, więc będziemy mogli ją podmieniać. Zobaczmy, co tam jest. Okej, nic nie ma, możemy odgruzowywać. Znaczy odgruzowywać, w sensie odblokować. Nie wiem, czy tędy jest w stanie wyjść, czy nie. Ale myślę, że sobie pójdziemy normalnie schodami. Okej, ktoś tu chyba jest. Nie, to tylko szczur. Myślałem, że ktoś tu jest. Okej, zobaczmy, co tutaj jest jeszcze, tak z ciekawości. Drobiazgi, które nam są bardzo potrzebne. A elektronika na razie jest nam niekoniecznie. Nawóz zioła w sumie też mi się wydaje, ale drobiazgi są dużo, dużo bardziej ważniejsze niż elektronika. Na razie przynajmniej. Zobaczmy, co tu jest jeszcze z ciekawości. Okej, tu mamy drewno.
Zobaczmy, co tu mamy, czyli mamy drewno. Pod stołem leży notatka, nie jest ukryta, ale łatwo ją przegapić. Z charakteru pisma wnioskuję, że napisała ją kobieta w pośpiechu. Miłość, przepraszam, bardzo cię przepraszam, nie mogłem dłużej czekać. W książkach schowałem nieco biżuterii, znajdziesz ją w piwnicy, w kartonach za zaryglowanymi drzwiami. Zrób z niej użytek i przeżyj, proszę, Bóg z tobą, przepraszam. Aha, czyli generalnie tutaj mamy mm, te same informacje, co na początku. Biedak zginął w ostrzale. No dobra, zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy. Może coś wymienimy. Okej, tu mamy sporo drobiazgów. I to mnie cieszy. Na co byśmy mogli wymienić drobiazgi? Myślę, że może na zioło? Na zioło i może coś bym jeszcze... Nawóz, nawóz myślę, by się mógł przydać na szczura na początku. Broń, broni trochę szkoda. Kawy, kawy myślę się pozbędę na razie. Leku trochę nie, bo leki są sporo warte. No dobra, mam nadzieję, że tutaj będą jeszcze drobiazgi. Zobaczymy, jak to wyjdzie potem. Tutaj, tutaj jest drewno i misiek. Miśka możemy sobie wziąć, to nie ma problemu. Tutaj słyszymy szczura cały czas. Eee... No ładnie, ładnie na tej stacji. Ciekawe, czy tu się da górą z dachu przeskoczyć na drugą stronę. Części nie przejdziemy i drobiazgi też nie weźmiemy. Części powinienem brać chyba mimo wszystko. No jest tutaj obficie, powiem szczerze, ale dobrze, bo będziemy mogli wrócić po różne rzeczy typu drewno, nie drewno. Mam nadzieję, że nie ograbiam tej stacji następnym razem. Miśka weźmiemy znowu. Dobra, myślę, że jest ok. Myślę, że możemy stąd śmigać do, z powrotem do, do bazy, że tak to nazwijmy, tak? Marko wrócił. Udało mu się wrócić. Świetnie. No i myślę, że save będę właśnie wykonywał w momencie opuszczenia lokacji. I kolejny odcinek będę puszczał od tego momentu. Żeby nie było tam jakiegoś dziwnego R N G. Proszę o te lekarstwa, by były tego warte. Dobrze, że mam tę książkę. Okej, czyli to była noc spokojna, mamy wszystkie rzeczy. I teraz tak, głodny, zmęczony, to idź się połóż. Ty jesteś tylko głodny, to mógłbyś coś zrobić, tak na dobrą sprawę. Ty jesteś lekko chory, mógłbyś zrobić drugie łóżko. Eee... Tak, myślę, że nie chcemy tutaj ze zmęczeniem konkurować na razie. Ty idź sobie weź od razu te, o może te, nie dobra, idź sobie weź te leki, ja cię potrzebuję sto procent sprawnego.
Okej. Idź może dalej to odkop. Na wszelki wypadek. E, co mamy tu jeszcze? Tu mamy jeszcze jedną szafę do zbadania. Okej, Bruno, masz drugie łóżko. Idź, spróbuj, idź. Nie, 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 ty odkopuj tutaj. E, Bruno, weź tu spróbuj zrobić nam drugi war-, znaczy ulepszyć w sensie ten warsztat. Okej, drewna będziemy potrzebować. To jest ważna informacja. A stół narzędziowy, który zbudowałem tutaj, bo by przydała się piła tak na dobrą sprawę. Okej, tutaj jeszcze wejdziemy. Okej, tutaj będzie trochę grubsza sprawa, ale może uda nam się znaleźć tutaj to jedno drewno do ulepszenia warsztatu. Niestety nie, tylko leki, leki, okej. Dobra, to weź się, Marko, tutaj połóż, odpoczywaj na łóżku. Eee, no i jest, są głodni, są głodni. Będę mógł gotować, ale by pasowało zrobić też kolektor, żeby móc pozyskiwać wodę, bo będzie mi to potrzebne w najbliższym czasie. Eee, a kolektor jest mianowicie tutaj i żeby zrobić kolektor, o kurczę, aż piętnaście drobiazgów będę potrzebował i sześć drewna. A kurczę. O kurczę, dużo tego, naprawdę dużo. Myślę, że kolektor zrobimy... E, tutaj robimy narzędzia, czyli jak zrobimy filtr, to żeby do kolektora było blisko. To kolektor powinien być chyba gdzieś tu wyżej, tak mi się wydaje. W kuchni? Nie no, w kuchni zrobimy e, piecyk do gotowania. Dobra, wydaje mi się, że tutaj kolektor może być. To będzie dobre rozwiązanie, żeby pozyskiwać wodę. No i teraz jak, jak Marko poleci, to potrzebujemy dużo drewna. Drewna, części i drobiazgi w pierwszej kolejności, potem ewentualnie jakieś dodatkowe rzeczy. Więc myślę, że będziemy robić to na spokojnie. W sensie nie będziemy brać tam, nie wiem, jakiejś broni. Poza tym chyba tam wszystkie takie ważniejsze rzeczy, które tam były, stamtąd wziąłem. Okej, no i filtra potrzebujemy, czyli znowu drobiazgi. Eee, no trudno, myślę, że ile mamy w ogóle tej wody? osiem. osiem wody. To myślę, że jeden filtr możemy zrobić. dwanaście, dziewięć części nam zostaje coraz mniej, coraz mniej. Dobra, wypocząłem sobie.
To jak sobie wypocząłeś, to myślę, że możesz zrobić jeszcze jedną ważną rzecz, a mianowicie kuchenkę, na którą mnie nie stać, ponieważ wymaga drewna i drobiazgów. No dobra. No dobra. No to trudno. No to w takim wypadku, no już tutaj nic więcej nie wymyślę. Drobiazgi i drewno, podstawowe rzeczy. A więc myślę, że po prostu przejdźmy sobie do kolejnej nocy. E, bierze leki i śpi w łóżku. Myślę, że wolałbym, żeby szukał zapasów jeszcze raz na tej stacji. Ok, mamy lotnisko i mamy supermarket. Widzę, że bardzo podobnie to jest znowu, w bardzo podobny sposób to wszystko funkcjonuje. No piły niestety nie mamy, więc myślę, że możemy iść e, standardowo bez takim samym uposażeniem. Dobra, tu na razie nie schodzimy. Jeszcze nie wiem, co mamy w piwnicy tak na dobrą sprawę. Ok, elektroniki nie chcemy. Zobaczmy, co tu jest. Czy to jest ten nasz szczur? Tak, tu jest ten nasz szczur. I okej, i tu ktoś jest jeszcze. Tu drewno nam będzie potrzebne, więc weźmiemy wszystko. Zastanawiam się, teraz chyba z nim pogadam. Tak, zrobię to. O, witaj, nie zawracaj na mnie uwagi. Zajmowałem się tylko moim starym druhem. Okej. Czyli on tu kogoś pogrzebał. Okej, elektroniki. Znaczy elektronikę myślę sobie stąd weźmiemy i przeniesiemy ją tutaj. Nie wiem, czy to jest rozsądne, czy nie. Ale spróbujmy tutaj z nim pogadać. Na świeżym grobie są pieczołowicie e, złożona figurka origami oraz dowód tożsamości Miłosz. Dobra, widzę, że nie chce ze mną rozmawiać więcej. Nie zasłużyłby stać się pokarmem dla wron. Taki nie powinien spotkać żadnego człowieka los. Uważaj na siebie. Okej, czyli dostaliśmy przestrogę. Tutaj tej elektroniki nie potrzebujemy, to tu sobie ją zrobimy, zostawimy, żeby da potem daleko nie biegać. Eee, przejdźmy sobie tutaj, weźmy sobie... Okej, tutaj możemy wziąć wszystko. Wiem, kawy miałem nie brać całej reszty, ale to najwyżej sobie zostawimy w jakimś jednym miejscu.
Ok, kawę i zioło możemy zostawić. Potrzebujemy natomiast części znowu. Chory, ale bierze leki, więc może będzie ok. I co teraz? Dobra, myślę, że znowu drewna sobie odpuścimy. Myślę, że drobiazgi są ważniejsze, to są jeszcze części. No i widzę, że trzecią noc też tutaj będę musiał zawitać. Ale i tak w pierwszej kolejności drobiazgi. Myślę, że drobiazgów mamy, znaczy drewna teraz mamy niestety najwięcej. Ale drobiazgów jeszcze dopełnimy. Dobra, no tak jak mówiłem, drewno plus drobiazgi zbieramy tej nocy, żeby móc wykonać jakieś konkretne rzeczy. A ja tymczasem bardzo serdecznie chciałbym się z wami pożegnać. Zapraszam na następny odcinek. Trzymajcie się, cześć!